E, yo.
Yeah.
E.
Aha. A.
E, yo.
Yeah, aha.
Nagramy piosenkę albo albumów parę. Nie wiem, o co chodzi, bo się chyba już jarałem.
Szmata je parówę, a mówiła, że chce ramen. To było dla niej, kurwa, zapomniałem.
Stary, ja pierdolę, jak mogłeś zapomnieć wersu? Dobra, jo, jadę. Yeah. Łomża Heineken, godzinę temu zachwycałem się tym mlekiem. Wziąłem to, co miałem, no i zawinąłem w bletę. Jeszcze zrobię formę, kurwa, jak Floyd Mayweather. Yeah.
Stary kurwa, jaki Floyd Mayweather, co ty pierdolisz, jak ty nawet karnetu na siłownię nie masz, weź się w łeb puknij. No ale Nie wiem, kurwa. A co do twojego idola, gdybym miał dwanaście, to bym słuchał tego gówna. Tymczyk i Ar3k. No ewentualnie sprawdzaj ziutka.
Yeah, yeah. Co jest, kurwa? Wiesz, to jest sześć, jak nie, to se policz. Powiem tylko jedno, kurwa, fuck the police.
Raz, dwa, trzy, pierdolę to. Ona mówi do mnie czule, szkoda, że szmata nic nie rozumie. Ale chuj z nią, zaraz się znowu znieczulę.
Czym, kurwa, stary, jak mamy puchę? Dobra, nieważne. A tak z innej bajki to... Opowieści z Doliny Ziomów, posłuchaj ty ziomu. Smogu nie ma w Krakowie, bo jest tu na spokoju. Skatujemy ten beat, jakie bani masochiści. Ale co poradzić, jak na free, to jesteśmy zajebiści. Yo. Yeah, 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 yeah.
Robię bam bam, jak Jean-Claude Van Damme. Złego mamy w chuja i tak wysyłaj blik blik. Nasze słowa dzisiaj ciebie ranią jak pociski. Mówi ci to młody Tymczyk. Yeah, yeah. Nie wpuszczamy żadnej dziwki.
Kiedy zahydramy, to kupimy sobie M-kę. Gazerka nie chciała wydać grosza, to wyjebałem sobie tę szczękę. Ja, ja, ja.
Stary, ale o czym ty mówisz, jak tak w ogóle nie było?
No wiesz, ale chciałem podkoloryzować, żeby wyszło groźniej.
Traki te dowożę, jakbym był tym listonoszem. Jak twoja suka nas usłyszy, będzie rzucać biustonoszem. Zawinę ją na chatę, jakby była tym magrapem. Zawinę ją na chatę, jakby była tym kebabem.
Jakbym chciał, to bym rozjebał rap grę. No bo mamy krzyj potencjał, a ty tylko siedzisz, palisz trawkę. Takie dojebane flow, że cię wyjebie z kapci. Jutro zapalimy, no bo przecież jest dzień babci.
No bo przecież jutro jest dzień babci, więc zaniosę jej kurwa bukiet pełen gandzi.
Mamy dobry mood, zajebistą jakość głosów. A ty tyle skilli, to ty mlek na bani włosów.
Trzy zero. Pierdolę policję, zapytasz mnie dlaczego, bo te kurwy nigdy nie wnosiły nic dobrego.
Jestem palaczem zawodu, jestem palaczem za młodu i będę do zgonu.
Jaki piękny wieczór, kurwa. O! No i koniec. No i koniec challenge'u.